Cześć, z tej strony Miłosz, witam Was na kanale Perfumolog. Biorąc pod uwagę fakt, że dość często dostaję od Was pytania typu od jakich perfum zacząć, jaki zapach kupić na początek, czy ma to być zapach A, czy może B, zdecydowałem się nagrać film, w którym przedstawię trzy przykładowe kolekcje skierowane do różnych grup wiekowych. Materiał więc dedykuję głównie osobom totalnie początkującym, nowym w naszym perfumowym hobby, które nie wiedzą, od czego zacząć budowanie swoich kolekcji. Dlatego też, bazując na swoim doświadczeniu, na tym, ile zapachów do tej pory udało mi się przewąchać, mam nadzieję, że uda mi się przedstawić trzy zapachy, które na początek perfumowej drogi sprawdzą się na każdą okazję. I oczywiście mogą pojawić się takie głosy, że perfumy nie mają wieku, że ktoś, kto ma powiedzmy, nie wiem, dwadzieścia pięć lat, świetnie czuje się w zapachu, który ja polecam w szczególności grupie czterdzieści plus. I oczywiście zgadzam się z tym. Perfumy nie mają wieku, o czym często wspominam. Natomiast chodzi mi o taką generalną zasadę, o zwrócenie uwagi na fakt, że przykładowo gdy używacie, nie wiem, One Milliona, to z dużym prawdopodobieństwem można stwierdzić, że perfumy te zostaną znacznie lepiej odebrane w młodszej grupie niż przykładowo wśród osób w wieku pięćdziesiąt lat plus. I oczywiście analogicznie działa to również w drugą stronę. Zapach osoby, która wybierze ciężkie, orientalne pachnidło, zostanie znacznie lepiej odebrany wśród starszych użytkowników niż tych najmłodszych. Tak więc nie traktujcie moich przykładowych kolekcji zbyt dosłownie. Chodzi mi tylko o to, że posiadając dzisiejszą wiedzę na temat perfum, gdybym mógł wybrać tylko trzy zapachy, to byłyby to inne perfumy wtedy, kiedy miałem dwadzieścia lat, inne dzisiaj, a inne za dziesięć lat. Którą w szczególności dedykuję najmłodszej grupie wiekowej w dzisiejszym odcinku. Mówię tutaj o osobach w wieku około dwudziestu lat i zaczniemy sobie od Azzaro Chrome. Azzaro Chrome to perfumy, które przetestowałem dokładnie na swojej skórze, ponieważ zapach ten towarzyszył mi właśnie podczas studiów. Był to dla mnie taki codzienny psikacz, perfumy na każdą okazję i muszę przyznać, że w tej roli spisał się znakomicie. Z całą pewnością nie są to perfumy skomplikowane. Powiedziałbym, że są proste, ale przyjemne. Jest to zapach o wydźwięku wodno-ozonowym, nie jest to coś złożonego, co zachwyci Was swoją złożonością kompozycji. Natomiast w czasie, kiedy użytkowałem Azzaro Chrome, chyba nie oczekiwałem fajerwerków od perfum. Pomimo swojej prostoty zapach ten zbierał naprawdę pozytywne reakcje. Były to jedne z moich dwóch perfum, więc używałem je prawie na każdą okazję. Wtedy nie istniało dla mnie pojęcie typu, nie wiem, perfumy wieczorowe, perfumy na dzień, na lato, na zimę. Ja używałem ich cały czas, ale muszę przyznać, że nosiło mi się je całkiem przyjemnie.
Dodatkowym atutem jest to, że Azzaro Chrome doczekał się kilku flankerów, tak więc pierwotna wersja jest już stosunkowo tania. Jeżeli więc szukacie przyjemnych, wodno-ozonowych perfum, które są proste, ale podobają się otoczeniu, które nie obciążą waszego budżetu, to powinniście sprawdzić Azzaro Chrome. Drugie perfumy, które polecam najmłodszej grupie wiekowej w dzisiejszym odcinku, to Versace Eros E D T. Eros w koncentracji wody toaletowej posiada zdecydowanie najbardziej młodzieżowy wydźwięk w obrębie całej linii, ale są to perfumy znacznie ciekawsze od wspomnianego wcześniej Azzaro Chrome. O ile Azzaro Chrome to taki tani psikacz, który najlepiej sprawdzi się na wiosnę i lato, to Versace Eros, pomimo tego, że również może być to zapach na każdą okazję, to wydaje mi się, że on za sprawą wanilii w bazie jest zapachem, który świetnie sprawdzi się przykładowo na wieczorne wyjścia. Są to perfumy świeże za sprawą mięty oraz cytryny w otwarciu, natomiast wspomniana wanilia dodaje charakteru, zapach staje się troszeczkę bardziej kremowy, dlatego też świetnie sprawdzi się jako perfumy na wieczorne wyjścia ze znajomymi, również na randki, tym bardziej, że są to bardzo komplementowane perfumy. Kolejnym atutem Erosa w koncentracji E D T jest jego cena. Biorąc pod uwagę to, że są to pierwsze perfumy w obrębie linii, no to są one najtańsze. Oczywiście następcy niestety kosztują już więcej, dlatego Eros E D T również nie obciąży waszego studenckiego budżetu. Pojemność sto mililitrów, jeżeli chcielibyście kupić tester, kosztuje około sto pięćdziesiąt złotych. Myślę, że jest to akceptowalna kwota. Tak więc w kwocie około dwieście pięćdziesiąt złotych macie do dyspozycji dwa zapachy: Azzaro Chrome, świetny psikacz letni, a także Eros, perfumy, które już są troszeczkę bardziej uniwersalne, świetnie sprawdzą się również na randki. No i chciałbym Wam zaprezentować jeszcze trzeci zapach, już taki typowo imprezowy, klubowy, zwracający uwagę. I tym trzecim zapachem będzie Carolina Herrera dwieście dwanaście V I P. Te perfumy były znacznie bardziej popularne w przeszłości niż ma to miejsce obecnie, co oczywiście uważam za ogromny plus. Lubicie perfumy z nutami alkoholowymi? Przeważnie jest tak, że perfumy orientalne, te trochę cięższe, e, czasami mają w składzie rum, e, czasami whisky, natomiast Carolina Herrera dwieście dwanaście V I P jest dość nietypowa. Nietypowa za sprawą tego, że w kompozycji mamy dwie dość nietypowe nuty. I mówię tutaj o wódce oraz o ginie. Ja często mam taki problem, e, z perfumami, które posiadają alkoholowe nuty, e, że szlachetne trunki w perfumach często nie pachną tak jak prawdziwy alkohol. Przykładowo, nie wiem, perfumy, które pachną whisky, można policzyć na palcach jednej ręki, natomiast w perfumach, o których Wam teraz opowiadam, wódkę czuć naprawdę w bardzo dosłowny sposób. Jest to coś, co niektórych może drażnić, mi się podoba, zapach ten jest naprawdę nietypowy, ale z czasem staje się nieco bardziej przystępny. Baza to Takie ciepłe przyprawy, zapach jest głośny, typowo imprezowy. Oczywiście nie jest to podobny zapach do One Milliona, ale są to perfumy w podobnym klimacie, o podobnym przeznaczeniu. Jeżeli więc szukacie perfum, które zwrócą uwagę otoczenia, które są głośne, świetnie sprawdzą się na imprezy, nie przeszkadza Wam mocno alkoholowe otwarcie, które z czasem ewoluuje w kierunku przypraw, zapoznajcie się z moją propozycją Carolina Herrera dwieście dwanaście V I P. Moim zdaniem świetne perfumy na imprezy. W trakcie nagrywania filmu wpadła mi do głowy jeszcze jedna myśl. Jeżeli chcielibyście czegoś znacznie tańszego, czegoś budżetowego, co jednak równie dobrze sprawdzi się na wyjścia do klubów, na imprezy, to możecie sprawdzić również Halloween Men. Jest to znacznie tańszy zapach, który kosztuje około stu złotych i jest bardzo podobny, powiedziałbym, że niemal identyczny do Paco Rabanne One Million. Jeszcze jakiś czas temu nie poleciłbym tych perfum. Ja nie jestem fanem One Milliona z uwagi na to, że zapach ten w niedalekiej przeszłości był bardzo popularny. Mam wrażenie, że co drugi facet pachniał tymi perfumami, natomiast dzisiaj to się zmieniło. W dobie pachnideł niebieskich, naładowanych ambroksanem, One Million nie jest już tak powszechnie spotykany, dlatego też jeżeli chcielibyście czegoś podobnego, ale znacznie tańszego, to sprawdźcie Halloween Men, będziecie zadowoleni, wasz portfel też. A teraz grupa wiekowa trzydzieści plus, czyli jakie perfumy kupiłbym sam dla siebie, gdybym był perfumowym świeżakiem i dopiero zakładał swoją kolekcję. I zacząłbym od perfum maksymalnie uniwersalnych, ale takich, które podobają się otoczeniu, które można używać na różne okazje. I moim zdaniem w takiej roli świetnie spisuje się Versace Dylan Blue. Dla mnie są to jedne z najlepszych uniwersalnych perfum. Nuty wodne, cytrusy, trochę pieprzu. Nie brzmi to może jakoś fascynująco, ale ogromną siłą tych perfum moim zdaniem jest ilość ambroksanu zawarta w kompozycji. Co mam na myśli? Chodzi mi o to, że ja ambroksan w nadmiarze odbieram raczej źle. I mogę tutaj posłużyć się przykładem Dior Sauvage, który moim zdaniem jest zbyt ofensywny, zbyt drażniący. Natomiast w Dylan Blue proporcja ambroksanu jest dla mnie wręcz idealna. Tak więc nie jest to coś skomplikowanego. Niektórzy nawet porównują Versace Dylan Blue do perfum o wydźwięku męskiego żelu pod prysznic, co samo w sobie moim zdaniem nie jest wadą, ponieważ perfumy są świeże, przyjemne, natomiast ta odrobina ambroksanu dodaje e, takiego charakteru e, i to właśnie sprawia, że perfumy te są naprawdę świetnie odbierane przez otoczenie. Są to chyba najczęściej komplementowane perfumy przez moich znajomych, są naprawdę przyjemne. E, I jak wcześniej wspominałem, ten ambroksanowy pierwiastek dodaje trochę charakteru. Gdybym ja miał budować swoją kolekcję od zera e, i miałbym nabyć jeden zapach, który sprawdzi mi się na każdą okazję, ale przy tym będzie świetnie odbierany przez otoczenie, to chyba wybrałbym właśnie Versace Dylan Blue. Kolejny zapach, jaki bym wybrał, to Bvlgari Men Wood Neroli i byłoby to dla mnie pachnidło typowo wiosenno-letnie. Wood Neroli wyróżnia to, że nie jest to kolejny oklepany, wodny czy cytrusowy świeżak. Może nie jest to coś skomplikowanego, ponieważ ja głównie wyczuwam tutaj trzy nuty.
Ale te perfumy są naprawdę w miarę oryginalne i przynajmniej ja uważam, że bardzo komfortowe w noszeniu. Mamy tutaj bergamotkę, sporą ilość neroli, co zresztą sugeruje nazwa perfum, oraz piżmo w bazie. Dla mnie są to perfumy poprawiające nastrój, które wywołują uśmiech na twarzy. Jeżeli szukacie nieskomplikowanych, ale bardzo radosnych perfum typowo wiosenno-letnich, polecam Bvlgari Men Wood Neroli. I ostatnie, trzecie perfumy dla grupy wiekowej trzydzieści plus to Armani Eau de Cedre. Tak więc posiadamy Versace Dylan Blue jako perfumy na każdą okazję, Bvlgari Men Wood Neroli, zapach wiosenno-letni, no i teraz Armani jako perfumy typowo wieczorowe. One naprawdę robią wrażenie. Moim zdaniem to pachnidło nie posiada słabych stron. Świetne parametry, oryginalna, dobra jakościowo kompozycja sprawiają, że nie potrafię zrozumieć tak małej popularności Armani Eau de Cedre. Jak sama nazwa wskazuje, są to perfumy drzewne, gdzie pierwsze skrzypce gra cedr w połączeniu z przepięknie podanym kardamonem oraz herbatą. Ze względu na podobnie podaną nutę kardamonu w bazie, dla mnie jest to taki daleki kuzyn La Nuit de l'Homme, z tym, że o znacznie lepszych parametrach, o ciekawszej kompozycji, no i z dodatkiem nut drzewnych. Ostatnia kolekcja, którą chciałbym Wam dzisiaj zaproponować, jest dedykowana do osób powiedzmy czterdzieści pięćdziesiąt plus, które chciałyby zacząć swoją perfumową przygodę. I zestawienie to otwiera Hermes Terre d'Hermes. Ja z tymi perfumami mam naprawdę ciężką relację. Sprzedawałem je chyba trzy razy, tylko po to, żeby za chwilę odkupić flakon. Z jednej strony kompozycja ta szalenie mi się podoba, moim zdaniem jest to arcydzieło Jean-Claude Elleny. Natomiast ja używałem tych perfum w wieku, nie pamiętam, po raz pierwszy chyba gdy miałem dwadzieścia pięć lat i pomimo tego, że doceniałem kompozycję, naprawdę mi się podobała, to chyba jednak nie byłem gotowy na to pachnidło. Moim zdaniem te perfumy są dość dojrzałe i jest to mistrzowskie połączenie gorzkich cytrusów, pieprzu, wetywerii oraz nut drzewnych. Zapach jest naprawdę nietypowy, nie do pomylenia z niczym innym. Oczywiście doczekał się swoich klonów, ale ja uważam Terre d'Hermes za perfumy przełomowe. I gdybym miał przypisać te perfumy do konkretnej osoby, to uważam, że byłby to genialny signature scent dla kogoś nieco starszego, świetnie ubranego na kierowniczym stanowisku. Terre d'Hermes to zdecydowanie eleganckie, ale szorstkie i raczej ciężkie w odbiorze perfumy. Z własnego doświadczenia wiem, że gdy pytałem swoich znajomych o opinię na temat Terre d'Hermes, to często słyszałem, że może te perfumy nie są brzydkie, ale zdecydowanie bardziej pasujące do starszej osoby, więc może coś w tym jest. Ja je uwielbiam, ale też nie jestem w stanie używać ich na co dzień. Dla mnie jest to taka kompozycja, która daje mi radość, jeżeli jest używana raz na jakiś czas. Mamy już perfumy uniwersalne dla osoby w wieku powyżej czterdziestu do pięćdziesięciu lat w postaci Terre d'Hermes, więc może teraz czas na zapach typowo letni. I tutaj chciałbym polecić Dior Eau Sauvage E D T. Moim zdaniem te perfumy nigdy się nie zestarzeją. Jest to ponadczasowa klasyka, o czym świadczy fakt, że kompozycja ta powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Jest to miks cytrusów wraz z ziołami i mamy tutaj między innymi cytrynę, rozmaryn, bazylię, ale także mech dębowy, co sprawia, że kompozycja ta jest szorstka i zdecydowanie męska. I pomimo tego, że jest to kompozycja o typowo kolońskim charakterze, to w żadnym wypadku, e, nie powiedziałbym, że jest prosta, e, czy nieskomplikowana. Naprawdę, e, poza tymi nutami, które wymieniłem, pojawiają się tutaj różne niuanse, zapach ewoluuje na naszej skórze i jeżeli tylko nie boicie się klasycznych wód kolońskich, to możecie sprawdzić również, e, jeżeli jesteście młodszymi użytkownikami perfum. I ostatnie już dzisiaj perfumy Bentley for Men Intense. Tych perfum chyba nikomu nie muszę przedstawiać, one są bardzo popularne w naszej perfumowej społeczności, e, o czym również świadczą wasze kolekcje, które przesyłacie mi na zdjęciach. E, Mam wrażenie, że Bentley for Men Intense to najczęściej powtarzające się pachnidło. I ciężko się temu dziwić, wydaje mi się, że są to jedne z najlepszych perfum, jeżeli bierzemy pod uwagę stosunek jakości do ceny. Jeżeli jednak są tutaj osoby, które jeszcze nie wiedzą, jak pachnie Bentley for Men Intense, to jest to miks rumu, skóry, nut drzewnych oraz kadzidła. Pomimo niskiej ceny ja odbieram tą kompozycję naprawdę jako bardzo bogatą i z pewnością są to perfumy typowo wieczorowe. W moim odczuciu jest dojrzały i raczej szorstki za sprawą sporej ilości suchego drewna zawartego w kompozycji. Tak więc jeżeli szukacie zawodnika wagi ciężkiej, perfum, e, typowo jesienno-zimowych, również na szczególne okazje, które znacznie częściej, e, będą doceniane przez osoby troszkę starsze, to polecam, sprawdźcie Bentley for Men Intense. I to byłoby na tyle. Jeżeli nadal jesteście ze mną, to bardzo Wam dziękuję za uwagę, e, i chciałbym również poznać Wasze propozycje, gdybyście mieli skompletować, e, trzy przykładowe kolekcje dla różnych grup wiekowych, to jakie perfumy moglibyście polecić? Napiszcie więc w komentarzach swoje propozycje, a ja się już z Wami żegnam. Do następnego razu, cześć!